A teraz czeremsza na ciepło, bardzo prosta i szybka potrawa. Na patelnię kładę masło, które już mi się tutaj rozgrzewa. W międzyczasie szybciuteńko czeremszę, niezbyt dokładnie, tak siekamy na dość grube kawałki i całość wyląduje od razu na patelni, na maśle. Bardzo jest czosnkowe, potem lepiej nie jeździć autobusem. Potem strasznie tak jak z czosnku. Wszystko na patelnię. Wszystko na patelnię. Razem z końcówkami, bo jak Państwo powiedzieli, końcówki są najbardziej czosnkowe. Szybciuteńko to przemieszam. I teraz do tego dodam pomidory. To są pomidory bez skórki, pomidory posiekane. Wrzucam je na patelnię i to się razem powinno dusić, no mniej więcej 2-3 minuty, żeby przeszło sobą. Dusimy, mieszamy. Jak mówiłem, 2-3 minuty, czasu nie liczyłem, ale błyskawicznie zeszło. Proszę spojrzeć, czeremsza jak szpinak straciła na swojej objętości, więc można taką kupę wrzucić się, zrobić tego niewiele. I teraz ostatnie przyprawy. Najpierw sól, to w ogóle nie było solone, więc dość sporo soli. Teraz pierec, pieprz już, mówię w wielu językach. I proszę Państwa, coś, co prawie zawsze dodaję do szpinaku, mianowicie gałka muszkatołowa, świeżo zmielona. Bardzo proszę. I już ostatnia rzecz na końcu. Tutaj w tej misce mam naturalny, czyli niesłodzony jogurt i on powędruje jako ostatni dopełniacz tej potrawy. Nie zasmażam, bo to, widzą Państwo, wyparowało, jest gęste. Jogurt. No i to osiągnęliśmy jakąś tutaj formę prawie, że przy pomocy czeremszy tajsko-hinduską. Proszę spojrzeć, to wygląda tak. Jak Państwo nie lubią jogurtu, to może być nawet kefir, byle gęsty. Nadaje się do jedzenia. Jemy? Dobra, nakładamy. No to jak jemy, to jemy. Naprawdę miło jest, kiedy kucharz czuje taki entuzjazm tłumów za sobą. Jak mówiłem, to wygląda trochę jak danie chińskie, ale to jest, szczerze mówiąc, moja wariacja. Sam tą potrawę wymyśliłem. Proszę bardzo, kto chce? Proszę. Jest jedno. Proszę. Jakie? Dla mu, o, to lepsze, to już nawet nie powiem panu jakie. Proszę, chce pan? To jest dla murzyn świetne. Bardzo proszę. Tylko potem niech pan nie wychodzi sam w miasto na długo, bo to działa niezwykle ostro, wie pan.
Już daję więcej. Kto chce jeszcze? Komu dać? Tu, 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 tu. Bardzo proszę. Jeszcze jeden talerz i ja już powoli się będę z Państwem żegnał. Nasz czas spędzony. Proszę.
Ви перший.
Już daję. Jeszcze tutaj. Bardzo proszę. Ja już się naprawdę muszę żegnać. Drodzy Państwo, nasz czas spędzony w Galicji Wschodniej dobiega końca. Widzą Państwo, jak tutaj jest sami. Ja się o tym przekonałem. Powiem tylko tyle, że jestem zachwycony, a teraz podobno czeka na mnie ukraińska telewizja, wywiad, może na temat mojego przepisu oryginalnego na czeremszę. Do widzenia. Przepraszam, przepraszam.